Bo wiesz, o co tutaj chodzi.
Żeby przetrwać noc.
Nie rób zakupów o trzeciej w nocy.
Cze... Czemu?
No nie graj w Roblox o trzeciej w nocy. Nie można, bo się złe rzeczy dzieją, a my jesteśmy w sklepie zamknięci.
O, o. Ale dopiero będzie trzecia w nocy, tak?
Tak, tak.
O, dobra, rozumiem wszystko.
Hm, tak jakoś...
Wszystko jest już...
Czy...
Wszystko jest już jasne.
Brakuje mi czegoś na głowie, tak jakoś pusto tutaj.
Czego ci brakuje na głowie?
O! No nie wiem, czegoś na głowie mi brakuje, jakiejś dekoracji.
Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
No gonię! O, goniłem cię.
O!
Cześć! Ha!
Co mnie popychasz?
Ha, ha!
Popycharo.
A co ty masz na plecach?
No ja mam wampira.
Poka. O.
O, o.
E, nie podoba... A, no ej!
<laughs>
E, czemu tutaj jesteś? I jak się tu dostałeś? O, Krystian, ktoś do nas gada.
Ja nie chcę wiedzieć kto.
Co to znaczy nie będą szczęśliwi? Mamy...
O, o.
E, tu, tu jest robot obok. Muszę bajgla za... znaleźć. Bajgiel, bajgiel.
Też.
Tu jest bajgiel, tu są dwa. Chodź.
Dawaj, dawaj jednego.
Ale ten robot tam jest, a to źle.
No to bardzo źle, czy tylko trochę.
O, on się zaraz włączy, on się zaraz włączy.
Dobra, idę szybko oddam.
Dobra, a!
Skanowałem.
Dobra, szybko! Co to jest Danger Wave?
Czekamy! Nie wiem. O, o, wizja nam się zmniejszyła.
Popchnęłam cię. Tak, tam były skanery, Krystian, nie w tą stronę idziesz.
Widoczność. Tam, dobra, idę.
Tak. Popchnij mnie, żebym była szybciej.
Dobra. O.
O mój Boże!
Popchnąłem cię.
O mój Boże, dzięki, dzięki, dzięki. Dobra. E, chipsy! Precle. Nie wiem. Co to było? Co to są? Bo ja nie wiem. A! O mój Boże, znowu mnie znalazł. O, o.
Nie, chyba znalazł mnie bardziej, wiesz?
O kurde!
Siema.
E, to znalazł nas! Dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, dobra. To nie jest to, ja takie z niebies... O! Jak oni pomagają! Fa- o! Tu jest alejka zamknięta!
Co pomaga?
<laughs> Bo jest mokro, no alejka.
To? Alejka jest... O, o!
O, o, gdzie jesteś?
Ola, mam problem.
E, chcie, chcecie... O, hej. O, to miałam znaleźć! Dobra, a gdzie jest ten?
E, Olo, a to nie jest... Ale jak mam to rozumieć, że ktoś jest tutaj? Nim czy jak?
A gdzie? O, poczekaj, bo to jest zamknięte. O, o, nie wiem, to... Nie wiem, kto to jest.
Zrobiłem kolejny skaner.
<gasps> Okej, dobra.
On usnął.
Usnął?
O nie!
O, jednak nie usnął! O, o.
Jednak nie usnął.
Biegnie za mną, to niedobrze, to bardzo niedobrze.
O dobra, to jednak nie za mną. To ludzik, arbuzik.
O Boże, są dwa!
Co jest?
Są dwa? Co?
Znaczy coś widziałam daleko. O Boże, Boże, zostaw mi, zostaw mi, zostaw.
O Jezus, to chyba jakąś kiełbasę trzeba przynieść, Ola.
<laughs> Kiełbasę.
No jakaś kiełbasa tu potrzebna, wiesz?
O, teraz dwie alejki są zamknięte. Co? Jeszcze trudniej się tu biega.
Co to ma być?
A ja też widzę...
Jakiś deser? Kupa w słoiku?
Ja pójdę po kiełbasę. Przestań. O, o.
Kepasa.
O, o, zauważył mnie.
O nie! Mnie też.
Mm. O, tu jest kiełbasa zepsuta.
Masz.
Mm.
O kurde.
A! No!
Zjadł mnie! Dotknął mnie. Nie podobało mi się.
Ale to on z, z podłogi wyszedł?
Eee, nie wiem, Ola.
Okej, dobra.
O! Chyba się wkurzył.
Ja nie wiem. No kurde!
Na kogoś.
No weź! On mnie... <laughs> Czyli do klapy...
A nie...
Dobra, do klapy nie możemy podchodzić.
Czemu do klapy?
Bo z klapy wyskakuje zły odkurzacz. Hej.
O, siema.
Dzień dobry. Z klapy wyskakuje zły odkurzacz i on chce...
Ukradłem papier toaletowy. Mhm.
O, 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 o. Nie no weź!
Chodź, Konewka.
Ja kolejny skaner robię, daj mi! Dobra, dobra, dobra. Co się stało? <gasps> Co się stało? Co? dwadzieścia procent spawnów będzie od... zniszczony. O nie, jeszcze wizja jest zmniejszona.
Bo, dobra, jednego tego, jednego ogłuszyłem jak coś.
A co ty, a co ty jest tak ślisko?
No ktoś coś wylał.
<laughs> Plama tam jest. Muszę iść po fruit.
Dobra, rozrobili. Ja tamtego, Olu, ja tamtego ogłuszyłem tam, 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 wiesz. O, o.
O Jezus, jak ta klapa tutaj jest. Widziałeś?
No, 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 ja nie chcę po niej przechodzić, ja nie wiedziałem.
Dobra.
Może ja od tej klapy dostałem.
No tak, ona cię ugryzła, bo tam w środku siedzi jeden.
O.
Ty, no nie ma tego serka.
U.
Gdzie on jest? Owocowego.
Ej, ej, Ola, tu jest zamknięte.
No wiem!
Jak, jak, co mam? Muszę iść dookoła?
O, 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 o jest! Dobra, jest, jest, mam. O!
O kurde, Ola!
O, kryga!
Czekaj, Ola!
Dobra! O mój Boże, a ty dasz radę? Ty dasz radę?
Nie wiem.
Ale nie pukaj mnie, bo mi spadnie, wypadnie moje jedzonko.
<laughs> Spadnie, wypadnie.
Jak mnie, jak mi będziesz tak robił.
Czy on tu na skróty pójdzie? Nie, nie poszedł na skróty.
No ja nie chcę iść. O, o.
Dobra, ja idę tutaj.
Jak on tam pukał. Dobra, ja zaniosę to <laughs> po tej plamie.
No. Dobra, dobra. I my musimy czterdzieści fal przeżyć.
Tak. Dobra, skończyłam.
czterdzieści fal. Ola potrzebuje banana.
Okej. O, a ja jabłko. Poczekaj, gdzie jest jabłko tutaj?
Nie wiem.
Boże, ja nic nie widzę.
Coś pika. Słyszę, jak coś pika.
No to robot pika, to robot pika. Gdzie jest jabłko?
No, ale on nie... Nie widzę jabłka. Widzisz banana?
Słuchaj, yy, no też nie ma banana. No, tutaj na, tutaj na warzywniaku potrzebne jabłko i jabłka nie ma.
No nie ma banana, co jest? Ale ja potrzebuję banana.
<laughs> Gościu, malinę wkładasz, a nie jabłko.
<laughs> Chyba nie ogarnął.
<laughs> Podniósł, podniósł malinę, zaczął wpychać. No, zmie- zmieni się to, czy nie?
Ja, ja nie mam banana w ogóle.
O, to jest... Nie, to jest pomarańcza, nieważne. Pomarańcza czy pomarańcz się mówi?
Chleb, chleb jest jeszcze do znalezienia, nie wiem.
No ja chcę moje <laughs> jabłko.
Jabłko.
Ja kampię jabłko i banana, tak? No dobra, dobra, gdzie jest...
Chyba. Ty, Ola, prawie rzeczy nie ma na tych.
No wiem!
Na półkach.
<laughs> O, o! Co to tak krzyknęło tam? O, o!
Zresetowało się chyba właśnie w tym momencie.
Dobra, dobra, dobra. Yy, nie ma jabłka tutaj na razie, dobra. Jest!
Ale to możemy mieć kilka rzeczy przy sobie w takim razie, tak?
Nie, nie ma. Tak! O, jest jabłko! Chodź! <laughs> Nie ma.
A jest banan?
Jest cytryna.
Nie widziałaś bananowca?
Jest banan!
O kurde.
Wzięłam. Gdzie banana?
Yy, musisz tam... O kurde. Dobra, w nosie cię mam. Nie mam na ciebie czasu.
A to jest gracz! To jest gracz, Krystian.
Dobra, tam banan, tu prosto prawo.
Gdzie? Tu?
Tu, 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 na ukos idziemy.
Na ukos?
Tu, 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 tu i tu po lewej chyba było.
To jest gracz.
Tu po lewej było.
O, o.
O, o.
Dobra, dobra, ale nie idzie za mną. A ja miałam banan. O! Tu klapa jest!
Dobra, nice.
O, o, te klapy się pojawiają, Krys...
Potrzebuję mięso, Ola.
O nie, dobra.
<laughs> Kotleta całego potrzebuję.
A! A ja chleb, a ja chleb!
A ja chleb.
Gdzie jest chleb? Tu jest chleb.
Dwa, dwa mięsa potrzebuję.
O, o.
Dwa.
E, panie odkurzacz.
Olu, dwa mięsa potrzebuję.
No Krystian, ten odkurzacz mnie goni. No co to ma być?
No on cię nienawidzi, jeśli chodzi o to. Ola, sama kiełbasa jest, mamy problem.
Ja mam problem. O! Zostaw mnie, robocie!
Nienawidzi cię chyba.
<laughs> No zostaw, zostaw.
Pan robot. Nie idź z nim na lodówki.
O, dobra, dobra, dobra. Udało mi się zrobić. Jest.
Gdzie on jest?
Nie mam pojęcia.
Słyszę go, ale go nie widzę.
Azteka ty szukasz, tak?
Ja już mam, już mam.
A, dobra, dobra, dobra. Uff.
Mam dwa. Wziąłem dwa, bo to są dwa zadania na steki.
<laughs> W, w razie co wezmę dwa.
Dobra.
O, dobra!
Zrobione i tu mam, i tu jest drugi do zrobienia.
Okej, a gdzie kolejne są skanery? Ja to nie...
E, tam e, w stronę lodówek jedno było. Wiem.
O Jezus, tu jest robot, tu jest robot, tu jest... Nie idź do mnie z nim, nie chcę go!
Dobra, zrobiłem dwa, Ola.
Dobra.
Potrzebuję, potrzebuję jakiś sok pomarańczowy. Tutaj na końcu, w rogu.
Sok jest na końcu, przecież na lodówkach sok jest.
No jest. Tylko najpierw osiemka.
Okej, o hej. Tu gdzieś robot jest.
Tylko muszę...
Na klapę uważaj.
Wiem, tylko właśnie muszę wiedzieć, jak przejść, bo tu nie ma jak przejść za bardzo.
O.
O, jest robot, jest robot, jest robot!
Dobra, dobra, to chyba...
Biegnij!
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. <laughs> A po co ja idę?
<laughs> Ja cię popycham trochę, konewka. Nie wiem po co, po sok możesz iść.
A po... Orange juice! Gdzie?
Tu razy dwa jest.
Tu jest orange juice!
Dwa razy potrzebujemy, ja potrzebuję jeszcze drugiego. Co już? A, tylko my zostaliśmy, Ola.
No już mnie goni. O!
No, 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 będzie ciekawie. A potrzebujemy jeszcze drugiego takiego.
O nie, tu jest ślisko!
Dobra, mam sok.
O, są dwa roboty, co? Są dwa! Są dwa, Krystian.
Gdzie jest drugi?
Oba mnie gonią.
Naprawdę?
Teraz jeden jest przed tobą gdzieś chyba. O, o. No.
Nie, dobra, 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 damy radę, damy radę, uciekamy, Ola.
Dobra, dobra. Ja, ja tutaj mogę odnieść tego orange juice'a, bo ja mam też, mam, ja mam, bierz, biegnij dalej, biegnij dalej.
Dobra, dobra, dobra. O Jezus, Ola, uciekaj!
Uciekam! Ty też!
Ucie... O! <laughs> Mnie popchnęła.
<laughs> Dobra, dobra.
Biegnę, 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 biegnę.
A! O Boże, wdepłam w tego prawie. Do...
Tu jeszcze w rogu był ten sok do zrobienia. Ja mam i zrobione, dobra.
Jezus, jakie dźwięki straszne, co się dzieje, Krystian?
Kolejna uliczka została zablokowana.
Ile tych ulic? Wszystkie będą zablokowane. Nic nie widać.
Ja nic nie widzę w ogóle, ja nie wiem, gdzie mam w ogóle iść do skanerów, kurde.
Nic. No tak. O, tu jest skaner jeden. Dobra, dobra, co tu trzeba? Eee... Płatki, dobra.
Jakieś dziwne różowe płatki.
To są, to są płatki. Bo to są konewkowe płatki, dlatego są takie.
Kone, konewko płatki.
Eee, tutaj nie ma.
Konewko, konewko wkładki. <laughs> A co tu idzie?
Poczekaj, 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 poczekaj. Tutaj też nie ma. Mam!
Brązowe coś.
Mam płatki! Biorę płatki. Biegnę.
O kurde.
Co jest?
E...
A czy mi się wydaje, czy jak my zrobimy te skanery, to czy wypadają z nich jeszcze rzeczy, żebyśmy mogli sobie podnieść?
Ola, mam problem.
Jaki? Nie, jednak nie wypadają.
Goni mnie ka- kabareciarz.
No weź, jaki kabareciarz!
No kabareciarz mnie goni.
Ja szukam y, skanerów do zrobienia.
E, tam jest jeden z takim brązowym czymś, chyba na lodówkach trzeba zebrać to.
Mam! Poczekaj. Chipsy muszę znaleźć.
O kurde. Ale mnie zrobił, ale mnie strollował.
O kurde! O nie, ja bota... O, o, tu z drugiej strony jest drugi!
Nie ma go.
Jest!
O, jest rzeczywiście.
Okej, dobra, ura...
Uciekaj, Ola!
trochę ci uratowałam. Dobra, dobra, dobra. Ja tylko chipsy potrzebuję. Tylko chipsy mi dać.
Dobra, wziąłem je, wziąłem je, mam je na sobie, mam je na sobie.
Masz? Dobra, dobra.
Mam je na sobie, możesz zbierać na razie.
To ja... Je... To ja nie chcę... Aha, myślałam, że chipsy masz i idziesz odnieść. Dobra, no to...
Nie.
To mi trochę utrudniłeś tutaj. O nie.
Tylko trochę.
Nie ma nic na półkach. Where chipsy? Aaaa! <laughs> Znalazł mnie!
Dotknął cię?
Nie. No przecież mam trzy zdrowia jeszcze, nie?
Mam te chipsy.
Dobra. Za, za to nie wiem, gdzie jest drugi robot, bobot.
Idę je tam odnieść. Też nie wiem, gdzie jest. Gdzie to było do oddania?
I gdzie są kolejne skan... O, tu jest skan. Jak blisko tego mogę podejść?
Nie, to nie są chipsy, ja wziąłem coś innego. A Boże, tam są chipsy.
Precelki wziąłeś?
Wziąłem precelki. Jezus.
<laughs> Czy my naprawdę sami zostaliśmy? My jesteśmy tak dobrzy?
Tak, jesteśmy tak skromni.
Dobra, Krystian, słuchaj, musimy się pośpieszyć, bo jest, pamiętaj, trzecia w nocy i my musimy uciec z tego sklepu.
No tak, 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 no ja idę. Właśnie odkładam.
No.
Właśnie odkładam. Na dziesięć sekund y, tego.
O! O!
Ogłuszyłem.
Kagnapka. Dobra, ja dwa zrobię teraz, Krystian. Pana to.
Dobra, nice.
Jedno. Dobra, dobra, dobra. I tu było gdzieś drugie.
Ja idę tego. Znowu jest coś wylane, Ola, jak coś.
O nie. O!
Siemka.
Zrobiłam. Dobra, dobra.
Dobra, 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 bardzo fajnie.
Boże, myślałam, że ten robot do mnie z laserów strzela, to exp był. <laughs> <laughs> O, tutaj jest.
Było blisko.
Oj, się wylało coś. Dobra, co tu, co tu? Donat! Where donut? O mój Boże!
Mam, mam donuta.
A! To na lodówach jest, Krystian. O Jezu, to jest robot!
Czekaj.
To nie ten donut! Ty masz bajgla!
Tak?
Tak, to różowego donata. Dobra, ja idę za robotem.
Dobra, to nieważne, dropuję.
No nie. Czy da się go wyminąć, okrążyć tego robota, czy nie? Dobra. I...
Nie wiem, Ola, ja w ogóle widoczność...
Nie! Mój pączek!
Co jest?
Zabrał mi pączka mojego.
Widoczność jest beznadziejna.
No jest, fajne, mi się podoba.
Co tu mamy jeszcze? Znowu serek mam do wzięcia. O Jezus.
O nie, o nie, o nie, a ja dalej tego pączka nie mam.
O, są dwa, kurde.
Okej, dobra, okej. Where pączek? Pączka mi dajcie! Pączka, pączka! Ja chcę tylko...
Nie ma pączka, Ola.
Ja chcę tylko róż...
Zaraz się powinno zresetować, ale zobacz, tego dziewięć i jedenaście znaleźliśmy. Więc całkiem konkretnie.
O nie. Co dziewięć jeden? A, bo można zobaczyć pod tabem! A ja miałam wyłączone.
Tak.
O, tu jest.
O kurde.
Dobra, mam pączek.
Dobra, nie dotknij mnie. Dobra, dotknął mnie, nie. <gasps> Straciłem itemek! O nie, no.
Tak, wiem! Jeszcze popcorn potrzebuję.
O nie.
Ja mam pączka jak coś.
No nie mam pączka. One tam łażą przy tych, przy warzywach. Jak coś.
Nieprawda, jeden jest na lodówkach! <laughs> Tak!
Tak? O kurde.
Dobra.
Gdzie są jeszcze jakieś... Co? Gdzie są jeszcze jakieś skanery, kurde?
O nie, nie przejdę tędy. O, o. O, o.
O kurde, znalazł mnie jeden właśnie.
Jak coś, to jeden jest na popcorn, żeby zrobić, Krystian.
Na popcorn?
Tak.
Jak znajdę to tego, to wezmę.
O, o, o! Zrobię kolejny! Yes!
Nice!
Udało się. Dobra, dobra.
Tu ja tutaj potrzebuję serka cały czas.
A ja szukam popcornu.
Przy, przy warzywach jest serek do wzięcia, Ola. O kurde.
Przyważy... O, popcorn. O, to chleb. Po...
Mam popcorn.
Ja już zaniosę popcorn, ja już jestem blisko.
A, dobra, nieważne.
Chleb potrzebny.
E, o Jezus. O Jezus, dwa są tutaj. O Jezus, oba są przy mnie.
Krystian, musisz dać radę, musisz. Nie ma chleba, chleba nie ma. O nie, o nie.
Ja potrzebuję serka jeszcze. Kurde, i nie ma go tu. <laughs> No, nie ma serka, Ola.
Proszę, dajcie mi chleb. No, musi się zrespić. <laughs> O, tu jest chleb.
No, ale nie ma.
Mam chleb.
O nie, o nie, o nie.
To dobrze. Dobra.
Znaczy, ty tam możesz co robić, ja na lodówkach się z jednym ganiam. O, ale widzę cię teraz. Jest serek. Dobra, biorę go.
Masz serek? Serek.
Mam serek.
Serek, serek. Tu jest zamknięte?
Dobra.
Tu cię słyszę, gdzieś biegasz.
Naokoło. Ja przy lodówach biegam z jednym na pewno.
Dobra, to ja idę na warzywnię. O, tu jest coś. Co tu?
Siu. O, ku, o, o.
Popcorn znowu.
W pupie jestem, dotknij mnie. Dotknął mnie.
O nie!
I straciłem, no nie!
No.
Białe coś potrzebujemy, nie wiem co to jest, czy cukier, czy co. Kurde, no musiał mnie.
Toilet paper? Nie, nie wiem co.
Kurde, przez to, że są dwa, zawsze cię mogą złapać w tego, w takie haki, nie?
No, no, no.
Z jednej i z drugiej, może to...
Ale drugi to chyba bot jest, nie?
A ja tu nie przejdę teraz.
O mój Boże!
Eee, Olo, mam problem.
Ja też mam problem.
Jestem w alejce. A nie, ja mam tą, ten przedmiot.
Potrzebuję pasty do zębów.
Dobra, zostaw.
Dobra, dobra, dobra. Do... O, co coś jeszcze jest?
Dobra, zrobiłem jednego jakimś cudem.
Nice! O, jogurt i pasta do zębów. Do... O, o, idzie jeden, dobra.
E, tam jak pójdziesz na koniec jak coś, to już nie uciekniesz stamtąd.
O!
Mam pastę do zębów.
Dobra, tutaj gdzieś była. Tu, tu chyba w złą stronę poszedłeś. No, tak jak na lodówki chciałbyś iść.
Ja idę sprawdzić, czy, czy tego.
O, o. Ja, oba są na mnie, oba są na mnie. Ja je mogę chwilę poganiać chyba.
Donata jeszcze potrzeba?
Nie!
O kurde. Nie były oba na tobie.
I, ja, ja jogurtu...
Dostałem, dostałem, no i...
Naprawdę jeszcze jeden jest?
Tak.
Dwa są na mnie! Cały czas mnie gonią!
No nie wiem, jeden właśnie mnie uderzył.
Czyli są trzy! O mój Boże, czy to jest jogurt? To jest jogurt, mam jogurt. Nie wiem, gdzie był jogurt.
Zrobiłem tego. Zrobiłem... O nie.
Faktycznie są trzy. No, uciekaj, uciekaj.
O nie.
E, a gdzie jogurt był?
O nie!
<laughs> Wiesz co, ich jest chyba coraz więcej. Tu jest jogurt.
Chyba tak. O kurde, tu jest jeszcze coś wylane.
Dobra. Dobra, są trzy na pewno. Jakie dźwięki w ogóle!
Jak... O, o Jezus, dobra, ja chyba ginę, Ola.
Nie, Krystian!
O nie, nie zginąłem, jakimś cudem nie zginąłem, jakimś cudem.
Dobra, dobra, dobra.
Banan trzeba tu przynieść, o Jezus.
To ja poszukam banana. Dynia jeszcze?
Ja właśnie już jestem tu, już jestem, już jestem.
Dwie dynie, dwie dynie.
Dynia, dynia jest, dynia jest.
Dwie dynie, dwie dynie.
Dynia jest, banan? Banan też jest.
Dobra, szukam jeszcze jednej dyni, czy będzie. Eee...
Tu jest dynia, dynia jest po prawej. O Jezus.
<laughs> Poczekaj, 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 szukam, szukam.
Po prawej jest dynia, po prawej.
O!
No, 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 no.
Dobra. Where the...
No nie, tu po lewej, tu po lewej, tu po... A, już zniknęła, nieważne.
Okej, dobra, no to...
O kurde, trzeci przylazł właśnie.
No dobra, e, hmm. To ja chwilę sobie tutaj pobiegam.
Zrobiłem jeszcze jedno.
Ja poszukam dwóch dyń potrzebuję. Ja będę tu biegać, aż się nie zrespią, bo to nie jest dynia, nie? Co to jest? A to jest dynia! Ja myślałam, że to pomarańcz jest!
O Boże, Ola!
Pomarańcza. No bo ja nie wiedziałam, no.
O Boziu. O, teraz tu jest coś do oddania.
O!
Co tu jest?
Dobra, to jest robot, to tutaj nie mogę.
Oczywiście ananas! Nie mogło być coś, czego pod... co już mam.
Jak będzie, to wezmę, ale... A nie ma na razie znowu roboty. <laughs> O, o.
Dobra, ja idę spróbować zdobyć... O Jezus.
Jest ananas! Mam ananasa, dobra.
Ananas idzie, idzie na lodówy.
Dobra, dobra. Ja potrzebuję jeszcze jedną dynię, jeszcze jedną dynię potrzebuję.
Ja na razie tutaj muszę krążyć z tym jednym.
No ja krążę, szukam jeszcze jednej dyni. A ananas idzie na lodówy?
Tak, na lodówy.
Dobra, dobra, dobra.
Idziesz już na lodówy?
E, nie, bo czekam na dynię jeszcze jedną, wiesz?
To daj mi ananasa, ja wezmę. Upuść.
E, dobra. Upuściłam.
Wziąłem.
Dobra.
Goni mnie jeden.
No, jest dobra, ja go wezmę na siebie. Chodź na mnie! Ła, dobra.
O kurde.
A tam i tak nie pójdę. Nie zginę, mam nadzieję.
Ja też mam nadzieję, że nie zginiesz. Chcę to przejść, chcę zobaczyć, co się z tym...
Nie mam, nie mam żadnego prądu, Ola.
Ja też nie mam prądu. O nie, nie ma dyni, nie ma dyni, nie ma dyni. O Jezus, no dobra, muszę tą jedną zanieść, no trudno.
Dobra, zrobiłem jakimś cudem.
Jest dynia! Mam obie. Dobrze, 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 dobrze.
Nice.
Zaniosę je teraz bardzo ładnie na miejsce.
Jezu. O, kolejny, kolejny skaner się pojawił.
Jedno.
Donata potrzebuję. Różowego.
Yy, czyli pączka, dobra.
Czyli punczka, no.
A gdzie ten pączek?
O kurde. O, chyba ginę.
Nie, Krystian, nie możesz, tak mało zostało!
No wzięły mnie na, na tego, no tutaj dwa przylazły do mnie, kurde.
Gdzie pączek?
O, na lodówkach są trzy.
Mam jednego na sobie, mam jednego na sobie. Jeden na mnie, jeden na mnie jest.
Dobra, dobra, jeszcze jakoś przeszedłem.
Mam pączka, gdzie pączek, gdzie pączek?
Udało mi się jakoś przejść. Pączek na lodówy.
Dobra, zaraz tam będę.
Ale o co tu chodzi? Tu nie ma nic teraz już tych prądujących.
O mój Boże, są dwa na mnie, zostaw mi mojego pączka. Nie, mój pączek, drugi pączek, dobra. O nie.
O, odzyskało mi zdrowie jedno.
O, czy się regeneruje zdrowie?
Co trzy minuty jeden dostajesz. O Boże.
Dobra.
Hmm.
Mam pączka, szukam tego, tego skanera. O Jezus, nie wiem, który to, są dwa tutaj. Czy to ten? Nie. Tissue box. Yy, musisz te przynieść, chusteczki!
No to minąłem je teraz.
No to ja poszukam, dobra, ja poszukam.
One tu są, one tu są. Czekaj, wezmę je. Wezmę je jakimś cudem.
Też na lodówkach. Ja mam, ja mam, ja jestem blisko. O, dobra.
No! Pff.
Uciekaj! Ja cię popchnę! Biegnij!
Uważaj, Ola, chodź, chodź. Dobra, rób tu.
Ale ja to tu muszę oddać.
O, o Jezus. I tak dostanę w pupę, dostałem w pupę. O Boże.
Dobra, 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 oddałam.
Ostatnie dwa. E, pasta do zębów przy warzywach.
I grzyby! Na lodówkach.
Grzyby gdzie?
Na lodówkach w samym rogu. W samym rogu mapy.
Mam grzyby, mam grzyby, mam grzyby. Gdzie? Gdzie? Lodówki, dobra.
Lodówki, sam róg mapy. A drugie co mówiłeś było?
O Jezus, nie mogę tu pójść. E, pasta do zębów przy warzywach. Do odłożenia.
Dobra, dobra, dobra. Ale to zrobimy zaraz, ale to zrobimy. Nie.
Chyba że zginęłem. Ostatnie zdrowie, Ola.
No weź, nie możesz!
O Boże, właśnie akurat przyszedł kolega.
Krystian, nie giń. Pasta do zębów. Gdzie jest pasta do zębów? Nie ma pasty.
Ja się tu z nimi ganiam jak coś.
Wiem, ale nie ma pasty, nie ma jej <laughs> nigdzie.
Musisz wziąć pastę do zębów, kurde, no jakimś cudem.
Wiem, ale nie ma, ale nie ma nigdzie. Szukam, szukam.
Ja z grzybami idę.
No... O, są dwa na mnie.
Jezus, ile ich jest?
Dwa na mnie są.
No, na mnie też były dwa. O.
Teraz są na mnie dwa, dobra.
Dobra, tutaj chyba do odłożenia jest.
Tu nie pójdę. A czy tu... O, o, tu też.
Dobra, zrobiłem na lodówkach.
O, dobra, dwa są na mnie cały czas. O, o, ja, ja dostaję zdrowie jedno. Dobra, dobra. Nie miałam już.
No i co z tą pastą do zębów?
No nie ma jej nigdzie.
Nigdzie, nigdzie przy nigdzie jej nie ma.
Dawać. O Jezus, dwa tu są.
Jest pasta do zębów!
Gdzie, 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 gdzie?
Już podniosłam, odnoszę.
Masz już? Bo... Dobra, nice.
czterdzieści na czterdzieści, co teraz?
Ła!
Przetrwaliśmy.
Ło, zrobiliśmy to, Ola.
Krystian, przetrwaliśmy noc w sklepie.
O.
Zobacz, jak stoją tu. <laughs> Udało się, brawo!
Przetrwaliśmy.
Udało się!
Nice. Ale zrobiliśmy dwadzieścia minut.
dwadzieścia minut. Uuu.
Uff, ale się udało. To najważniejsze.
Gratulacje, jesteś bardzo dobrym e, klientem tego sklepu.
Ty też bardzo dobrą klientelą.
Ach, super było.
Ach.